Zadanie ósme. W zadaniu ósmym oczywiście również mamy trygonometrię, natomiast jakby to powiedzieć, wcale nie trzeba jej znać, żeby to zadanie rozwiązać. Zobaczmy tak na logikę. Jakie mamy odpowiedzi? Wyrażenie 3 sinus do potęgi trzeciej alfa cosinus alfa dodać 3 sinus alfa cosinus do trzeciej alfa może być przekształcone do postaci. Ciekawe. Co by było, gdybyśmy to dodali? No czy uzyska nam się wtedy, nawet przepiszmy sobie to w postaci 3a do potęgi trzeciej b dodać 3a b do trzeciej. Znaczy, jak to dodamy, to wyjdzie nam 3. No nie. Jakiś w ogóle bezsens. Czy wyjdą nam potęgi trzecie? Czyli zobacz, mamy sinus do trzeciej, cosinus, sinus, cosinus do trzeciej. No mamy jakby różne w ogóle potęgi. Czy to w ogóle da nam szansę jakoś uzyskania takiej postaci, kiedy nagle nam te kosinusy tutaj musiałyby się jak w jakiś magiczny sposób wyparować? No też nie. W ogóle to jest abstrakcja. Inne pytanie, kiedy już nie mam odpowiedzi C. Czy sinus do czwartej, 6 sinus do czwartej alfa, cosinus do czwartej alfa. No to bym zrobił tylko wtedy, kiedy dodałbym sinus do potęgi trzeciej dodać sinus, co by oznaczało, że musiałbym zrobić dokładnie to samo co x, dodać x do trzeciej. Nawet zapiszę to inaczej, x do trzeciej dodać x. No to skoro by się tak dało, to odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego jak mam 2x kwadrat plus 3x plus 5, to nie mogę tego do siebie dodać. No dlatego, że to są różne wyrażenia algebraiczne, to są różne w ogóle wyrazy. To jest zupełnie inna bajka, dwie różne liczby niewymierne. Czyli odpowiedź D też mi odpada. I teraz znowu kolejny sposób na to, jak dojść do rozwiązania, eliminując głupie rzeczy. Pamiętaj, że my jako ludzie z natury jesteśmy leniwi, a hejtowanie to już w ogóle przychodzi niektórym tak łatwo, krytyka, że ja pierdzielę. No naprawdę. Więc jakby te predyspozycje ludzkiego ego wykorzystajmy do tego, żeby tą maturę zdać jak najlepiej. No bez przesady, przecież możemy sobie pozwolić na chwilę odrobinę krytyki i stwierdzić, co jest bez sensu. Tak? Bo jednak jak patrzymy na niektóre rzeczy, jak robią inni ludzie, to tak czasem z łatwością zastanów się, czy czasem niezbyt łatwo przychodzi nam powiedzenie, że ktoś coś robi bez sensu. No, tak nie oszukując siebie, czasem wydaje mi się, że tak. Więc przekujmy to na pozytyw dla nas i wykorzystajmy do rozwiązywania tych zadań.
Inny sposób na zrobienie tego, taki jakby właściwy, poza tą moją metodologią eliminacji tych głupich pytań, głupich odpowiedzi, jest to, że my jakby widząc coś takiego, jak ja widzę sinus do potęgi i kosinus do potęgi, to mi się to powinno skojarzyć od razu z jedynką trygonometryczną, że to jest 1. Sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest równy 1. Czyli moim zadaniem jest wywalić, czyli wyłączyć przed nawias rzeczy, znowu mamy etap wyłączania przed nawias, z tego wyrażenia i z tego wyrażenia wspólny czynnik. A wspólne dlatego będzie trójka. Ja to pozwól sobie przybliżę, żeby łatwiej Ci pokazać. Wspólnym czynnikiem w tym wyrażeniu dla nas jest tutaj liczba 3 i tu liczba 3. Tutaj sinus w potędze pierwszej, ponieważ tutaj też mamy sinus w potędze pierwszej. I kosinus w potędze pierwszej, więc i tu kosinus w potędze pierwszej. Skoro wywalam z tego wyrażenia tutaj sinus w potędze pierwszej, to zostanie mi w potędze drugiej, tak samo tu kosinus w potędze drugiej mi zostanie, bo jakby w pierwszej wyrzucam. I co my dzięki temu uzyskamy? Więc ja wyciągam przed nawias 3 sinus alfa kosinus alfa i w nawiasie zostaje mi sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa, tak? Bo my jakby wyłączyliśmy sobie z tego jedną potęgę, więc została nam druga, ta, która tu się zapisała, i z tego wyłączyliśmy jedną potęgę, czyli została nam ta druga, która tu nam się zapisała, tak? No bo jak wyłączyliśmy z tego wyrażenia trójkę, to już jej nie ma, sinusa nie ma, a ten kosinus jest w potędze drugiej. I tak samo tu. Trójkę wyłączyliśmy, sinus w potędze drugiej, kosinusa nie ma. Bo wszystko znalazło się przed nawiasem. No i okazuje się, że mamy w rzeczywistości sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa, co daje nam razy 1. A skoro daje nam razy 1, to nic nam się nie zmienia, więc nasze wyrażenie przyjmuje postać b. Tylko zastanów się teraz, co dla Ciebie, co Twoim zdaniem, która metoda jest łatwiejsza. Czy zastanowienie się, czy jesteśmy w stanie uzyskać któreś z tych odpowiedzi i wywalać te, które nie mają sensu, czy wyłączać te rzeczy przed nawias, bo to zależy od Twoich predyspozycji, tak? Ja nie chcę Cię uczyć matematyki po mojemu, ja chcę, żebyś Ty tę matematykę zrozumiał, zrozumiała po swojemu, dlatego pokazuję tak dużo różnych możliwości. Ok, a my przechodzimy do kolejnego zadania.